Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzę w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć Tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl/tchnieniegrozy.
Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Francis Marion Crawford. Wrzeszcząca czaszka. Część szósta. Myślałeś, że zemdlałem? Nie. Chociaż bardzo bym chciał, bo krócej by to trwało. Dobrze, komuś tłumaczyć, że to tylko krzyk, a krzyk jeszcze nikomu nie zaszkodził. Ty sam jesteś blady jak ściana. Jeżeli chcemy choć trochę się przespać tej nocy, to pozostaje tylko jedna rzecz do zrobienia. Musimy ją znaleźć. Wsadzić do pudła i zamknąć w szafie, gdzie tak lubi przebywać. Nie mam pojęcia, jak się stamtąd wydostała, ale wiem, że chce tam wrócić. Właśnie dlatego tak straszliwie wrzeszczy tej nocy. Nigdy jeszcze nie wyła tak potwornie. Nigdy. Od czasu, kiedy po raz pierwszy... Pochować ją? Dobrze. Jak znajdziemy, pochowamy ją, choćbyśmy mieli nawet całą noc na to stracić. Zakopiemy ją 6 stóp głęboko i mocno ubijemy ziemię, żeby nigdy nie mogła się stamtąd wydostać. A jak zacznie wyć, to i tak nie będzie nic słychać. Prędko. Weźmiemy latarnię i poszukamy jej. Nie może być daleko. Jestem pewny, że jest gdzieś tuż, tuż. Wiem, że była bardzo blisko, kiedy zamykałem okno. Tak, masz zupełną rację. Odchodzę od zmysłów i muszę wziąć się w garść. Nie mów do mnie przez chwilę. Posiedzę sobie spokojnie, zamknę oczy i zacytuję coś, co znam na pamięć. To najlepszy sposób. Dodaj wysokość nad poziomem morza, szerokość geograficzną, odległość biegunową, podziel przez 2 i odejmij wysokość nad poziomem morza od uzyskanej sumy. Potem dodaj logarytm siecznej szerokości geograficznej do siecznej odległości biegunowej, kosinus połowy sumy i sinus połowy sumy minus wysokość nad poziom morza.
No, widzisz, nie możesz mi zarzucić, że zwariowałem, bo pamięć funkcjonuje mi jeszcze bez zarzutu, prawda? Powiesz, że zacytowałem to zupełnie mechanicznie i że nigdy nie zapominamy rzeczy, których nauczyliśmy się jako mali chłopcy i którymi posługiwaliśmy się dzień w dzień przez całe życie. Ale to jest właśnie bardzo charakterystyczne. Kiedy człowiek dostaje pomieszania zmysłów, to właśnie ta część mózgu, która pracuje mechanicznie, zawodzi i przestaje należycie pracować. Człowiek przypomina sobie rzeczy, które się w ogóle nie zdarzyły, widzi coś, czego nie ma, albo słyszy jakieś dźwięki, chociaż panuje zupełna cisza. Ale nic podobnego żadnemu z nas się nie zdarzyło, prawda? Chodź, weźmiemy latarnię i obejrzymy dom. Deszcz nie pada, tylko jest potworna wichura, jakby się diabeł urwał z łańcucha. Latarnia wisi w szafie w holu pod schodami. Zawsze mam ją tam w pogotowiu na wypadek, gdyby się jakiś wrak pojawił. Powiadasz, że nie ma celu jej szukać. Zupełnie nie rozumiem, jak możesz mówić coś podobnego. Oczywiście nie ma sensu jej zakopywać, bo ona nie ma ochoty zostać pogrzebana, biedactwo. Chce się z powrotem dostać do swego pudła i na górę. Jestem przekonany, że to Treherne ją wyjął, a potem znów nałożył pieczęć. Może chciał jak najlepiej i zaniósł ją na cmentarz. Pewnie przypuszczał, że jak się ją złoży spokojnie w poświęconej ziemi, niedaleko miejsca, gdzie powinna się znajdować, przestanie nareszcie tak straszliwie wyć. A tymczasem ona powróciła do domu. Tak, na pewno tak było. Z tego Treherna wcale niezły człowiek i mam wrażenie, że jest dość religijny. Czy takie rozwiązanie nie wydaje ci się naturalne, rozsądne i wynikające z jak najlepszych pobudek? Na pewno przypuszczał, że ona tak wyje dlatego, że nie została należycie pochowana wraz z resztą ciała. Ale się pomylił. Skąd mógł wiedzieć, że ona wyje z nienawiści do mnie i że przeze mnie znalazła się w niej ta mała grudka ołowiu? Twierdzisz, że nie ma na celu jej szukać? Nonsens. Powiadam ci, ona chce, żeby ją znaleźć. Cicho. Słyszysz pukanie? Słyszysz? Puk, puk, puk. Trzy razy, potem chwila ciszy i znowu od początku? Taki głuchy dźwięk, prawda? Widzisz? Wróciła do domu. Już raz słyszałem to pukanie. Chce się dostać do środka i żąda, by ją zanieść na górę. Czeka przed frontowymi drzwiami. Pójdziesz ze mną? Zabierzemy ją do domu. Tak. Otwarcie się przyznaję, że nie chcę iść sam otwierać. Potoczy się i zatrzyma przy mojej nodze, tak jak już raz było. I światło zgaśnie. Jestem bardzo podekscytowany znalezieniem tego ołowiu. A poza tym coś mi serce nawala. Może za dużo mocnego tytoniu. Owszem, przyznaję się bez bicia, że dziś wieczór jestem trochę zdenerwowany. Zresztą, jak chcesz wiedzieć, zdarza mi się to po raz pierwszy w życiu.
No, to chodźmy. Wezmę ze sobą pudło, żeby potem nie wracać. Słyszysz pukanie? Nie pamiętam, by jakieś pukanie tak brzmiało. Jeżeli potrzymasz drzwi otwarte, znajdę latarnię pod schodami przy świetle, jakie pada z tego pokoju. Obejdzie się bez wynoszenia lampy do holu, bo tam na pewno by zgasła. Ona wie, że mamy zamiar wyjść. Słyszysz? Niecierpliwi się, by się dostać do środka. Cokolwiek robisz, nie zamykaj drzwi, dopóki nie przygotuję lampy. Przypuszczam, że będą zwykłe kłopoty z opałkami. Nie, na Jowisza. Pierwsza zapaliła się od razu. Powiadam ci, wszystko idzie gładko, bo ona chce się dostać do środka. Teraz już nie musisz trzymać drzwi. Zamknij je, proszę. Podejdź bliżej i weź ode mnie latarnię. Na dworze tak wieje, że będą mi potrzebne obie ręce. Tak, zniż światło. Słyszysz? Ciągle się dobija. Teraz otworzę drzwi, ale tylko tyle, ile konieczne, a u dołu podeprę je nogą. Dobra, już. Łap! To tylko wiatr toczy ją po podłodze. Powiadam ci, na dworze jest prawie huragan. Trzymasz ją? Pudło stoi na stole. Chwileczkę, tylko sztabę założę. No, już po wszystkim. Czemu rzuciłeś ją do pudła tak gwałtownie? Przecież wiesz, że ona tego nie lubi. Co? Ugryzła cię w rękę? Bzdura, człowieku. Po prostu zrobiłeś to samo, co ja. Ścisnąłeś razem obie szczęki. Drugą ręką i przyszarpnąłeś sobie palec. Pokaż. Nie idzie ci chyba o krew. O, do diabła. Musiałeś zdrowo przycisnąć. Skóra jest uszkodzona. Zanim się położymy, dam ci trochę roztworu karbolowego, bo mówią, że zadraśnięcie zębami kościotrupa może się źle skończyć i spowodować jakieś paskudztwo. Chodź, wrócimy do pokoju. Musisz mi pokazać tę rękę przy świetle. Wezmę pudło. O latarnię się nie martw, może się palić w holu. Będzie mi niedługo potrzebna, jak pójdę na górę. Tak, dobrze. Jeśli chcesz, to zamknij drzwi. Zrobi się weselej i jaśniej. No, jak tam palec? Krwawi jeszcze? Zaraz przyniosę karbolu. Pozwól tylko, że obejrzę czaszkę. O, do licha. Na górnej szczęce jest kropla krwi. Na zębie ocznym. Makabra, co? Kiedy zobaczyłem, jak się toczy po podłodze w holu, ręce opadły mi bezwładnie i czułem, że się kolana pode mną uginają. Dopiero po chwili uprzytomniłem sobie, że to przecież wiatr toczy ją po gładkich deskach. Nie masz do mnie żalu, nie? Byłem pewny, że nie będziesz miał. Znaliśmy się jeszcze jako chłopcy i niejedno widzieliśmy. Między sobą możemy otwarcie powiedzieć, że mieliśmy obaj niezłego stracha, jak ona toczyła się po podłodze. Trudno się dziwić, że podnosząc ją, przycisnąłeś sobie palec, skoro ja w zdenerwowaniu zrobiłem to samo w jasny dzień.
Niebywałe, jak te szczęki przylegają do siebie, są ściśnięte zupełnie jak imadło. To pewnie wilgoć. Wytarłem tę krew, bo nieprzyjemnie było patrzeć. Nie bój się, ani w głowie mi rozwierać szczęki. Nie mam też bynajmniej zamiaru wyczyniać z biedną czaszką żadnych historii. Opieczętuję pudło i zaniesiemy ją na górę do szafy, tam gdzie ona się chce dostać. Lak leży na biurku pod oknem. Dziękuję. Muszę ci powiedzieć, że dużo wody upłynie, zanim zostawię na wierzchu pieczątkę, żeby Treherne znów mógł z niej zrobić użytek. Pytasz, jak tłumaczę sobie to wszystko? Nie tłumaczę sobie naturalnych zjawisk, ale jeżeli doszedłeś do przekonania, że Treherne schował czaszkę gdzieś w krzakach, a wichura przywiała ją na próg i tłukła nią o drzwi, jakby się domagała, żeby wpuścić czaszkę do środka, to takie rozumowanie wydaje mi się nawet dość prawdopodobne. Ja ze swej strony byłbym gotów się z nim zgodzić. Patrz uważnie. Będziesz mógł potem przysiąc, że widziałeś na własne oczy, jak pieczętowałem pudło. Gdyby znowu zdarzyła się podobna historia. Lak przykleja sznurki do wieka, którego nie można podnieść nawet na tyle, żeby wsadzić palce. Jesteś tego zupełnie pewny, prawda? Dobrze. Poza tym zamkniesz szafę na klucz i nie będę go w ogóle wyjmował z kieszeni. No dobrze. Możemy teraz wziąć latarnię i pójść na górę. Wiesz co? Jestem gotów zgodzić się z twoją teorią, że to wiatr przywiał ją pod dom. Pójdę przodem, bo znam schody. Tylko jak będziemy szli na górę, trzymaj latarnię blisko moich nóg. Boże, jak ten wiatr przeraźliwie wyje. Czułeś, jak pod butami skrzypiał piasek, kiedy przechodziliśmy przez hol? Tak, to są drzwi do tej sypialni. Proszę cię, podnieś latarnię. Po tej stronie koło łóżka. Kiedy wyjmowałem pudło, zostawiłem szafę otwartą. Jakie to dziwne, że nawet słaby zapach kobiecych sukien potrafi się tak długo utrzymać w zamkniętym pomieszczeniu. To ta półka. Widziałeś, jak postawiłem na niej pudło, a teraz widzisz, jak przekręcam klucz w zamku i chowam go w kieszeni. No, już po wszystkim. Dobranoc. Czy jesteś pewny, że będzie ci tu całkiem wygodnie? To skromny pokoik, ale wydaje mi się, że dzisiaj będzie ci przyjemniej spać tutaj niż na górze. Gdybyś czegoś potrzebował, to zawołaj. Dzieli nas tylko cienka ścianka. Po tej stronie domu wiatr jest znacznie słabszy. Gdybyś się chciał napić do poduszki, rum stoi na stole. Nie? Rób jak chcesz. Jeszcze raz dobranoc. Jeżeli tylko możesz, to staraj się, żeby ci się to nie przyśniło.
23 listopada 1906 roku w piśmie Penradon News ukazał się następujący artykuł. Tajemnicza śmierć kapitana marynarki w stanie spoczynku. Cała wieś Tredcombe jest poruszona tajemniczą śmiercią kapitana Karola Braddocka, który swego czasu dowodził największymi i najszybszymi statkami należącymi do jednego z czołowych transatlantyckich towarzystw okrętowych. Odnośnie okoliczności, w jakich śmierć nastąpiła, krążą najbardziej nieprawdopodobne wersje. We wtorek rano znaleziono kapitana martwego w łóżku w jego domu położonym o ćwierć mili od wsi. Natychmiastowe badania przeprowadzone przez miejscowego lekarza wykazało przerażający fakt. Zmarły został ugryziony w gardło przez jakiegoś zboczonego zbrodniarza i to z siłą tak niezwykłą, że krtań została przerwana, co stało się przyczyną śmierci. Ślady zębów na skórze były tak wyraźne, że można je było dokładnie policzyć. Sprawcy tego potwornego czynu brakowało w dolnej szczęce dwóch środkowych siekaczy. Istnieje nadzieja, że szczegół ten pomoże zidentyfikować mordercę, którym jest bez wątpienia jakiś niebezpieczny szaleniec zbiegły z zakładu dla psychicznie chorych. Zmarły, chociaż liczył ponad 65 lat, cieszył się najlepszym zdrowiem i był w pełni sił fizycznych. Na podkreślenie zasługuje fakt, że w pokoju nie znaleziono żadnych śladów walki. Nie udało się również ustalić, w jaki sposób morderca dostał się do domu. Wysłano ostrzeżenie do wszystkich zakładów dla obłąkanych na całym terytorium Zjednoczonego Królestwa. Jak dotąd nie otrzymano żadnych informacji o ucieczce jakiegokolwiek niebezpiecznego pacjenta. Ława przysięgłych wydała nieco dziwny werdykt stwierdzający, że kapitan Braddock poniósł śmierć na skutek uduszenia rękami albo zębami jakiegoś nieznanego osobnika. Miejscowy lekarz miał się rzekomo wypowiedzieć, jednak jedynie w formie prywatnej opinii, że sprawcą zbrodni musiała być kobieta. Twierdzenie to opiera na małym rozmiarze szczęki, o czym można sądzić po śladach zębów widniejących na szyi zmarłego. Cała sprawa owiana jest tajemnicą. Kapitan Braddock był wdowcem i mieszkał samotnie. Nie pozostawił żadnych dzieci. Przełożył Aleksander Bogdański. Muzyka Dark Fantasy Studio i Jacek Brzezowski. Czytał Jacek Brzezowski.